Czołem kochani, szczęść wam Boże! Przed nami drugi dzień naszych adwentowych rozważań ze Słowem Bożym pełnych Bożych bohaterów. Wczoraj mówiliśmy o beznadziejnym początku nadziei. A dzisiaj? Dzisiaj powiemy sobie o Kainie. Ktoś powie, jakim bohaterem może być Kain? To ten Kain, który zabił Abla? Tak, ten Kain, który zabił Abla, jest bohaterem biblijnym, który daje nadzieję. Jak bratobójca może dawać nadzieję? Może. Może dawać nadzieję na Boże przebaczenie. Na to, że Bóg zawsze jest miłosierny. Nie wiem, czy pamiętacie, jest taki moment w Księdze Rodzaju, że Kain z przerażeniem słyszy o swojej karze, jaką jest wygnanie, jaką jest teraz, że będzie musiał być banitą, uciekinierem. I mówi do Boga, że teraz każdy będzie mógł go zabić. A Pan mu odpowiada w następujący sposób. O nie! Ktokolwiek by zabił Kaina, siedmiokrotnej pomsty doświadczy. Dał też Pan znamię Kainowi, aby go nikt nie zabił, kto go spotka. Ciekawa sytuacja. Pan troszczy się o zabójcę, grzesznika, przestępcę, człowieka, który, byśmy powiedzieli, nie ma już żadnych szans, ale nie dla Boga. Dla Boga zawsze jest szansa. Bóg dał Kainowi znamię, aby ten miał szansę żyć, odpokutować i nawrócić się do Pana. Bóg nie chce jego śmierci. Bóg chce dać mu nadzieję. I choć historia ludzi zaczyna się bardzo mocno i bardzo dobitnie, grzech pierwszych ludzi, grzech pierworodny, a później od razu pycha, bratobójstwo, morderstwo, to Bóg cały czas przychodzi z przebaczeniem, miłosierdziem i daje takie kainowe znamię jako gwarancja, że On naprawdę chce, by człowiek się nawrócił i go odnalazł. Tak więc sami możemy też pomyśleć, kiedy czasem czujemy się przestraszeni konsekwencjami naszych grzechów, że Bóg nie chce naszej porażki, ale pragnie nam dać zapewnienie, że mamy możliwość nawrócenia się do Niego, cokolwiek by się nie wydarzyło. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!